Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy kuleczki rybne w zalewie octowej. Potrzebować będziemy kilogram dorsza, jedną cebulę, zioła. U mnie są zioła prowansalskie, możemy dać zioła takie, jakie lubimy, cztery łyżki bułki tartej, jedno jajko. Rybę zmielę w maszynce do mięsa. Będziemy ponadto potrzebować bułkę tartą do obtoczenia i na zalewę octową będziemy potrzebować łyżkę soli, łyżkę cukru, trzy cebule, dwie szklanki wody, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt. I tutaj mam dwa liście laurowe i trzy ziela angielskie oraz pół szklanki, pół szklanki octu. Zalewę będę gotowała pięć minut. Cebulę pokroję w piórka, dodam do wody i ugotuję. Rybę pomielę. Rybę z cebulą już mam zmielone. Zalewę mam ugotowaną, dolewam ocet. I teraz na patelni mam dosyć dużo tłuszczu, u mnie to jest olej. I teraz będziemy tłuszcz rozgrzewać. <clears throat> Przepraszam, do ryby dodaję bułkę, jajko, sól i pieprz i zioła. I masę rybną bardzo dokładnie wyrabiamy. Będziemy formować kuleczki, obtaczać w bułce i smażyć w dużej ilości. Niedokładnie pomieliłam. I smażyć w dużej ilości tłuszczu. Doprawiamy według własnego smaku. Jeżeli lubimy, to możemy inne zioła zastosować. Ja uwielbiam zioła prowansalskie. I formujemy niewielkiej ilości kuleczki, obtaczamy w bułce i smażymy na złoto-brązowy kolor.
Tłuszcz musi być rozgrzany. Ja zawsze sobie sprawdzam, wrzucam niewielką ilość, jeszcze nie, niewielką ilość. Jeżeli wypłynie na wierzch, to świadczy o tym, że już mamy tłuszcz nagrzany. Obtaczamy i będziemy smażyć. Zalewę mamy octową gotową. No już tłuszcz jest zagrzany, obtaczamy i dajemy do gorącego tłuszczu. Słychać, jak tłuszcz zaczyna skwierczeć i będziemy obtaczać, obsmażamy i smażymy. Tak jak wspominałam, na złoto-brązowy kolor. Z jednej i z drugiej strony. I tak oto kuleczki mamy usmażone. Przekładamy do pojemnika. I ja zaraz gorące zalewam zalewą octową. I mamy kuleczki rybne w zalewie octowej. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Kuleczki najlepiej smakują na jutrzejszy dzień. Kuleczki rybne w zalewie octowej.